W faktach nowe wrocławskie przedszkole. Niezwykłe, bo wygląda niemal identycznie jak to sprzed ponad 80 lat. Mowa o nieodłącznej części słynnego osiedla WUWA. Oryginalny obiekt spłonął 8 lat temu. Jego rekonstrukcja zajęła pół roku i kosztowała 1,5 miliona złotych. O jednym z najsłynniejszych modernistycznych osiedli w Europie Barbara Jaworska.
Parterowy budynek o powierzchni około 350 m2 z płaskim dachem o drewnianej elewacji był dziełem Paula Heima i Alberta Kemptera. Mogło z niego korzystać 60 dzieci.
Takich osiedli wybudowano w Europie tylko 6, razem z wrocławskim. W żadnym nie pojawiło się przedszkole. To właśnie wrocławscy architekci przed wojną wyszli naprzeciw potrzebom matek pracujących.
Po wojnie przedszkole zaczęło popadać w ruinę, a w 2006 roku doszczętnie spłonęło. Dziś po bardzo dokładnej rekonstrukcji budynek wygląda identycznie.
Odtworzyliśmy go pieczołowicie, zarówno jeżeli chodzi o kształt, bryłę, jak i też materiały i nawet technologie ówcześnie stosowane.
Architekci opierali się na starych planach i zaledwie kilku czarno-białych fotografiach. I właśnie z kolorem był największy problem.
Całe nasze konsylium, które trwało kilka dni, w końcu doszło do wniosku, że najodpowiedniejszym będzie właśnie taki jasno-szary kolor z taką minimalną domieszką zielonego.
Przedszkole to tylko część planu przywracania dawnego blasku osiedlu. Od lat gotowy jest projekt rewitalizacji całego terenu wokół budynków. Pierwsze przebudowy ruszą już na wiosnę.
Czyli ścieżki, utwardzenie terenu tam, gdzie potrzebne, miejsca specjalne informujące o autorach tych budynków.
Do tej pory w ramach miejskiego programu renowacji osiedla wyremontowane zostały 2 domy. 4 kolejne remonty będą realizowane już w tym roku.
Został również złożony projekt na ogród budynku, który był wyremontowany bardzo pięknie i bardzo wzorowo jako pierwszy.
Wszystko to się dzieje dlatego, że w 2016 roku będziemy europejską stolicą kultury i wówczas chcemy, aby przyjezdni wrocławianie zwiedzali starą WUWę i tak zwaną nową WUWę, czyli osiedle Europejskiej Stolicy Kultury na Żernikach.
Już teraz turyści pierwsze kroki mogą kierować do odbudowanego przedszkola. Tu będzie punkt informacyjny dotyczący WUWY. W marcu zostanie otwarta wystawa. Swoją siedzibę będzie miała też tutaj Dolnośląska Izba Architektów. Wrocław, Barbara Jaworska.